Witam z powrotem. A dlaczego witam was z powrotem, skoro byliśmy w banku genów i kupowaliśmy sobie Adama? A widzicie, mam dla was parę wyjaśnień. Chodzi o to, <coughs> że podczas gdy nagrywałem Bioshocka 2, robiłem też coś na drugim komputerze. Tak, grałem na drugim komputerze w inną grę i niestety musiałem też się nią zająć i wyłączyłem nagrywanie. A potem grałem dalej, przegrałem z 20 minut, aż się zorientowałem, że nie mam włączonego nagrywania na Frapsie. Przepraszam was serdecznie, <laughs> nie chcę wyjść na jakiegoś no-life'a, że gram jednocześnie na dwóch komputerach, ale musiałem to robić, musiałem zostawić grę włączoną na drugim komputerze specjalnie i musiałem też jedną ręką, jednym okiem uważać na to, co się dzieje na drugim monitorze. Przepraszam, że taki brak profesjonalizmu z mojej strony, ale no niestety, mam nadzieję, że się nie gniewacie. Musimy znów zacząć kupować rzeczy. Z tego co pamiętam, mamy tutaj tonik, który musimy przywrócić atleta. Kupimy dużo toników genowych, chyba nam się zaraz skończy. Tak, skończyło nam się. A więc kupimy sobie, co kupimy sobie? Na pewno kupimy sobie SHK i zamienimy za krótsze alarmy. <coughs> Zastanawiam się. Igła hakowania porusza się wolniej. To się przyda. Świder się przyda, też mroźny. Okej. Kupimy, kupimy. Telekinezę 2 sobie ulepszymy. Możemy rzucać dalej.
Think bigger. Throw objects at higher speed or more damage.
Tak jest. Mamy jeszcze dużo Adama. <coughs> Nie chciałbym za dużo kupować. Bimbrownik? O! To się by przydało. No i chyba starczy. Stop, mamy F1, 2. I jeszcze sprawdźmy, czy możemy coś dokupić.
Mamy dużo Adama i ja bym pozbierał, zostawił go, uzbierał. O.
I walk all the time. What is this? The silent treatment?
A was nie spodziewałem, a w sumie. Czekaj! Ajajaj. To fajne, że harpuny można zbierać. Świder mamy lekko ulepszony, jest mrożony. Ile mamy kasy? 438 dolarów. Tradycyjnie nit pułapki. Granatów i min nie kup. Może minę zbliżeniową dwie. Śród jest ok. Amunicji na razie nie narzekam. Pochodzimy, o! Zaraz wyjdzie nam pajęczy. O, uwaga, uwaga, uwaga! No kurde, chciałem, żeby go zjadły moje pszczołki. Pszczółki, pszczółki. O, jednak się przydały. Skąd oni się tu wzięli, nie mam pojęcia. Przecież walczyłem ze wszystkimi, z kim miałem przecież wcześniej.
You're not fit to grovel at Lamb's feet.
I znowu, i znowu, widzicie? Wychodzimy do jednego pokoju.
Ridiculous!
Dobra, wykorzystamy. Tak jest, wykorzystaliśmy świder w końcu. Zwiększone obrażenia mamy przecież na nim. Chyba go potem będę ulepszać więcej i więcej używać, bo on się naprawdę przydaje. Musimy się stąd już zabierać. Ciało zbadane, ciało zbadane. Dobra, spadamy, bo zaatakuje nas jeszcze ich więcej. Tu rozwaliliśmy, tutaj jest jeszcze apteczka, Ewa. Ewy nie potrzeba nam, autohakowanie. A nie, kurde, bo chciałem zobaczyć, co robię, jeżeli użyję uderzenia wręcz, mając kamerę w ręku, no i robimy po prostu zdjęcie. Znaczy zdjęcie, no rozpoczynamy nagrywanie. O, tutaj nie ma przeciwników, aż jestem zdziwiony. Ja myślałem, że to hak. Tutaj. Ciało zbadane. Wow, tutaj dużo walczyłem. Trochę minęło zanim, kiedy ostatnio nagrywałem Bioshocka. O, fajnie, apteczka. Czy ja mogę... Bo ja tu walczyłem z tą, z siostrzyczką. Aj.
Subject Delta. I have known for years of Stanley's betrayal here and had forgiven him.
O.
But in compromising Eleanor now, he seals his fate. You see, it was Stanley who turned you into Ryan. He is responsible for what you have become. The security booth is open now. You may have your revenge.
Sweet Jesus. Lamb knew? And she just let me hang myself out the... Oh, God. No, no, no. Come on, pal. The train's ready. Just let me live. Oh, Christ almighty.
Ho, ho, ho.
I swear it wasn't personal, okay? Don't, please. So, Lamb broke out, and she's coming back. Wow. Okay, didn't see that coming, but okay. Oh, that is gonna be... Oh, what am I gonna do? And I've heard some of these, a lot of these people down here talking. Some of them I know saw the thing with Eleanor and...
Mother's not lying this time, Father. He really did it.
Ciasna cholera.
To both of us.
Nie dadzą taśmy.
So, Lamb broke out, and she's coming back. Wow. Okay, didn't see that coming, but okay. Oh, that is gonna be... Oh, what am I gonna do? And I've heard some of these, a lot of these people down here talk.
Najwyraźniej ja też wam nie dam posłuchać biednego Stanleya. Nie, zaraz się zatrzymamy, to wam dam posłuchać. Ero. Mogę? Okej.
So, Lamb broke out, and she's coming back. Wow. Okay, didn't see that coming, but okay. Oh, that is gonna be... Oh, what am I gonna do? And I've heard some of these, a lot of these people down here talking. Some of them I know saw the thing with Eleanor and who knows who knows what. You can't just stop, you know, a whole cult from talking, can you? Well, maybe you can. Yeah. Maybe you can.
Okej.
This is it, Chief. End of the line. If I'm right, Eleanor's mama's using Adam to force all Rapture's minds and memories into the poor girl. Lamb reckons it'll make that child a saint. Now, Eleanor's in a deep, dark place beneath Fontaine headquarters, and to keep you alive, we need to sneak in and find her.
Tak, więc... A, strzałeczka, fajnie. To jest siedziba główna Fountaina. I żeby się dostać do niej...
This facility belongs to the city now, to Ryan Industries, at least until the rioting subsides. While it is unfortunate that such measures had to be taken, I must admit it is gratifying to see this building condemned. Fountaine is gone, Lamb is gone, or close enough. I am alone at last, alone with my city.
Trochę nudno bez wrogów, nie? Ryan. Niedługo się pojawi nowy, nie bój się. Jedność i przemiana? Lamb wydała książkę? Rany. Tego przeszukaliśmy. Uśmiech. Hurry up, daddy. Może za bimbrownika. O.
October 9th, 1967. Hello. <clears throat> My name is Gilbert Alexander, and by the time you hear this, I will be clinically insane. I am recording these diaries in advance as a last-ditch effort to assist anyone I might threaten in dealing with me. My next message awaits you beyond the security checkpoint. The bioscan will ensure that you're sane enough to need it.
Gilbert Alexander.
Gil Alexander. As I recall, he was involved in Big Daddy development from the beginning. Likely had something to do with you and Eleanor, son.
Tu gdzieś musi być ślimak. Jeden ślimaczek. Jest. O.
Pamiętajcie, nie ma co zostawiać apteczek na później z tyłu. Chyba że jesteście pewni, że wrócicie. O! You're fired. Jesteś zwolniony. Dobry dżin. A i zabrałem sobie Ewę. Bo odłożyłem bimbrownika. A, po pierwsze zabrałem jej do...
But Mr. A, he spliced it all already. Ain't none left.
Mr. A, I am your employer, boy. What is my name?
Alex the Great.
Oh, now it remembers.
It's my lucky day.
Too late, my friend. Too late. Dismissed. Fired. Terminated. I hope that was instructive to the rest of you. Oh, come back to line your pockets with more Fontaine ingenuity, have you? Understand, sir, that I am the body corporate. Understand, sir, that I am Alex the Great. The company is an organism, my friend, and I can piss you right back out into the ocean with just a little squeeze.
Bullshit! Horse shit!
Jeden.
Stench. My mother's... Get them off of me, you bastard! Own up to your punishment. Good night. Stop! I've wits on my side. Gutter scum. No, no!
I'm charging by the minute, you nothing!
No, spróbuję harpunem. A nie, koniec. Okej.
Alex the Great? Oh, hell, that has to be Gil Alexander, same man who left that message we're following. He sounds mad as a March hare now.
Oh. Jakby to wszystko nie wystarczyło, żeby człowiek zwariował. A, zostawię. Lubię taką muzykę.
Zginę? Znaczy dostanę? Nie oberwałem. Spalony. Wyrzucony. Apteka. Wow! Tak wolno się przemieszcza. <laughs> O Jezu, aż się zakaszlałem. Powiedziałem, że wolno się przemieszcza igła, a walnąłem na czerwone. Tu musi być gdzieś wyłączenie. Musi być. Może wcześniej. Jest. Wyłączenie alarmu. Spróbujemy jeszcze raz. Zhakujmy je. Miały być szersze te paski. Co stanę? First aid, świetnie. No i nic więcej do kupienia nie ma w sumie. A tu jeszcze miałem apteczkę. Zapomniałem kompletnie. Teraz tego zhakujemy. I mamy apteczkę kolejną na powrót. Ja nie wiem, czy się wrócimy, bo szczerze wam powiem, że dalej nigdy nie było mnie. Nie grałem. <coughs> Cholera, głupie choróbsko. <coughs> Nigdy wcześniej nie doszedłem dalej. Znaczy, wiecie, o czym mówię. Naprawdę, nigdy dalej mnie nie było. I cholera jasna, zapiszę, <laughs> naprawdę. Nie mam pojęcia, czego spodziewać się za tymi drzwiami. A robi się ciekawie. Szaleńcy się zaczęli. Ciekawe, czy Houdinich tu wprowadzą jako głównych panów tej domeny.
Initiating bioscan.
Witam panią.
Identifying clearance level. Identified. Clinical trial subject. Classification. Protector. Designation. Delta. Status. Deceased. Error. Updating status. Please stand by.
What's this? My secretary vouches for you? Oh, Delta, eh? You're one of our old protectors, yes? You're a fine product, Delta. Yes, fine product. Built to last. Say, don't look now, but I believe one of your old colleagues wants to welcome you back to the office.
O, o. Dobra. O kurde! Skurczysynu.
Designation. Delta. Status updated.
Status. Active. Access granted.
Hello again. I have been exposed to a massive dose of substance Adam. By the time you hear this, I will have armed this facility's defenses en masse. You, my friend, must therefore penetrate them and kill me. Please believe that if I could have done it myself... Ah, and on that cheery note, you may use the diary lying near this screen to bypass the vocal print locks ahead and enter the security office. The password is Agnus Dei. Agnus Dei.
A, fajnie.
Please speak password to enter.
Agnus Dei.
Access granted. Welcome, Gil Alexander.
I heard that. My likeness is company property, Delta, just like you are. Don't make me strip you for parts, Millardo!
Zamknij się. O, o, o! Muszę tam wejść.
Please speak password to enter.
I warned you. <clears throat> When you're down in the mouth and life's a pain, weatherman says heavy rain, a little boost is all you need. Average Joe to Hercules, stronger arm and sharper brain, that's why the future is Fontaine.
Co jest?
Access denied. Please speak clearly. Automatic deactivation for 60 seconds.
Oh, he's jamming the voice print lock with that awful crooning. See if you can find some way to sabotage his control of building security.
Yes,
Delta, you're dawdling. The security office is well above your pay grade. If you're so keen to help, the restrooms need a good scrub. Here's a clerk or two to help you along.
Money, you goddamn parasite!
Nie to. O, okej. O, zaraz siostrzyczkę zyskamy. I mamy bank genów, kupimy sobie więcej życia pewnie. I many, okej, świetnie. O, i więcej pola na toniki. Więcej pól, raczej <coughs> powinienem powiedzieć. Zhakujmy. A, co ja czekam na coś, na co nie doczekam się w sumie.
Yes, congratulations! You've won a battle of wits with a home appliance! I designed that device, Delta. You fumble at it like an amorous baboon!
You heartless brute! How dare you! A simple tete-a-tete to share our views.
<laughs> Cześć! Oj, będzie ciężko. Mamy jeden rakietowy.
Prison, it seems, was a blessing. Ryan is now dead by his own son's hand. But far more interesting is the program of compulsion bred into his child, coded WYK. It was some manner of verbal trigger phrase, which the boy would obey as an order, unerringly. In a way, this sad thing, this half-man, had escaped the self. Highly intelligent, but devoid of so-called free will, with all its convenient blind spots. What if he had been instructed to uphold the common good? What if he were a volunteer?
Wow, wow! Rozrabiako, wybacz. Smerfie. Ale ciebie przygarniemy. W sumie to nie wiem, co mam mówić, bo...
Please speak password to enter.
When you're down in the mouth and life's a pain, Weatherman says,
Cholera!
Heavy rain.
Access denied. Please speak clearly.
Zasraniec, no.
Deactivation.
<coughs> Gdzie jest wyłączenie alarmu? Najpierw chciałem spojrzeć. Jest tutaj gdzieś? Chciałbym wykonać, jest tutaj. Chciałbym wykonać trik. A harpuny mamy wszystkie. Chciałbym wykonać trik, że będziemy się włamywać. Specjalnie uderzymy czerwony panel. Okej, teraz szybko biegniemy. Oberwiemy trochę. Ajajajaj. Pozwolimy. Chodźcie, chodźcie. Wyłączamy alarm i teraz mamy boty dla siebie. Uwielbiam się nimi otaczać, ponieważ czuję się bezpiecznie. Au! A to mamy aptekę. Świetnie. Tutaj mamy <coughs> pierwsze zwłoki i chyba na tym poprzestanę, gdy już opróżnię je z Adama. Gdy opróżnię je z Adama, to no cóż, zakończę nagrywanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Może jeszcze posadzę dwie miny. 1, 2. Tak, nie umiem liczyć. Boję się, że ktoś mi tu wyjdzie, więc jeszcze tu. No i zacznijmy zbierać Adama. Tak, tak, wiem, kochanie, wiem. Zbieraj. O, właśnie wybuchła jedna mina. U.
You deranged fool! This might work. No, cheap machine! How can
Zaraz, dlaczego nie działają te miny i pułapki? Skądś muszą przyjść przecież, co się dzieje?
I need?
Już tyle? Wow. Strasznie się was boję. Tak bardzo chcecie tego Adama, widzę. Tylko wkurzające jest to, że oni pojawiają się w pewnym momencie, a nie idą skądś, gdzie to jest bardziej wiarygodne, że stamtąd idą. O! Wychodzili stąd. Miałem nosa. Bo nie zniknęła ta mina.
What competition?
Ta mina.
They all bow down to me.
No, podnieś się. Nie są zbyt inteligentne. W tym momencie zakończę nagrywanie. Do następnego razu w Bioshock 2.